Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, ile już było powtórek na I S sześć w tej serii. W każdym razie y, gracz Ziemniak Yty rozegrał kolejną dobrą bitwę na I S Q sześć, kolejną wśród y, właśnie widzów waszej wspaniałej społeczności y, R W A. No nie wiem, co wy macie do tego I S A sześć, ale no naprawdę no, no niesamowicie nim gracie. W każdym razie, proszę Państwa, powtóreczka losowanko, naprawdę fajne, ponieważ z siódemkami na jeszcze supermapie, ponieważ jest to nadrzecze. Mamy tu legendarny oczywiście kamuflaż, teraz T dwadzieścia pięć A T, Tiger dwa, Tiger P, to są nasze cele na tą bitwę. Ładnie strzelimy, czy nie ładnie, uwaga, pyk, pięknie wycelowane w garnek i wreszcie ruskie działo pierwszy raz w historii trafiło dokładnie tam, gdzie było trzeba. Teraz dalej ten T pięć A T, tam ten T dwa pięć A T, ale zobaczmy, jest również Tiger. Jego tutaj na spokojnie sobie przebijemy z golda od przodu, proszę Państwa. Teraz T dwadzieścia pięć A T, na którego nieprzydatny jest gold, bo, bo T dwadzieścia pięć A T to jest czołg, owszem, z dobrym pancerzem, aczkolwiek bez przesady. On opiera się głównie na tym, że jest skontowany, a gdy się ten pancerz, że tak powiem, odkontuje, gdzie, gdy on tutaj podjedzie pod nas, a jako że my jesteśmy nieco wyżsi od tego T dwadzieścia pięć A T, no to po prostu ten pancerz absolutnie traci na wartości. Mamy już tysiąc uszkodzeń zablokowanych i pojawia się,
A M X C D C.
ale na razie go olewamy, mimo że on tam rozwala nam naszego S U sto M jeden, ale co z tego, ważne, że tutaj my jesteśmy póki co nieruszeni. Ładny strzał, też haeczek by się w sumie przydał na takiego mm, delikwenta, ponieważ właśnie
A M X C D C.
nie jest specjalnie na haeki odporny. Tymczasem my jeszcze kilka strzałów ciekawych zadaliśmy. W ogóle tamten Tiger P chyba ma jakieś lagi totalne, ponieważ no totalnie jakoś nie wiem, co on tam w ogóle robi, nie, nie obchodzi mnie to w sumie, ale no niestety A M X C D C tutaj mocno nas dosyć y, obija. I uwaga, teraz podjedziemy. Ładny strzał, jednak nieładny strzał. Powiedziałem, że przyda się haeczek. Myliłem się oczywiście. Tymczasem podjeżdża nas tamten totalnie, nie, nie wiadomo kto w Tigerze P.
Ale teraz, teraz właśnie.
A M X C D C.
On tu zaraz będzie zabity, on tu zaraz będzie zabity. Pięknie, jednak nie pięknie. Aczkolwiek wyjechał, jaki noob. No co to było, ja nie wiem po prostu, ale Kołobanow jak najbardziej jest aktualnie do zrobienia, tylko trzeba by było porobić najpierw Tigera P, mimo że to on ma y, przewagę w H P, a raczej miał, ponieważ on się od nas odbił, a my wiadomo, zadając dwa razy więcej uszkodzeń na strzał prawie y, przebiliśmy go i teraz na spokojnie go dobijemy strzałem, jeszcze jednym, znowu trafimy ładnie w garnek, pyk, pięknie, ale mamy niestety pięćset sześćdziesiąt osiem H P, a Tiger dwa ma sporo więcej, ale mamy jeszcze troszkę pocisków goldowych. Co ten Tiger dwa zrobił w ogóle bokiem? Bokiem, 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 proszę państwa, bokiem, bokiem, no bokiem, co, co tu dużo mówić, bokiem po prostu. <laughs> Stanął za... Nie, nie. Coś niesamowitego po prostu. Jacy, jacy gracze są w tej grze. No bokiem zestanął i jeszcze wyjechał, jeszcze z zawraku wyjechał. No, no co tu się dzieje? No może przynajmniej teraz przodem stanie. Może przynajmniej przodem stanie, ale póki co chowa mi się za warkiem A M X, A C D C bokiem wyjechał. Co on robi? Ludzie, co ten gracz robi? Mamy cztery tysiące ponad uszkodzeń. A on se bokiem jedzie, no bokiem się jedzie, bo przecież bok ma najlepszy pancerz w takim Tigerze dwa, no, no czemu nie? W każdym razie, no na pewniaka możemy wyjechać, my na dwa hity dla niego jesteśmy, on jest dla nas na hit, a teraz pyk, ładnie z golda, z golda, z golda, z golda go gościu, dawaj, koniec, a nawet pięknie jeszcze go przebijamy w bok, no co to w ogóle było, prawie pięć tysięcy uszkodzeń, pięć fragów, naprawdę fajna bitwa na rozpoczęcie odcinka. Powiem wam, że bardzo lubię powtórki od Johna. Dlaczego? Bo po prostu się je świetnie ogląda, jako że John jest świetnym graczem z wielkim doświadczeniem, to po prostu grać umie. I dlatego, proszę państwa, w tym odcinku również jest od niego powtórka na Waffentrager auf P Z cztery, czyli na czołgu, który naprawdę jeśli macie skilla, to potraficie zamienić w krwiożerczą bestię, ale jak nie macie, to, to się wywalicie za zero na spokojnie. W każdym razie pięknie wszedł one shot na samym początku bitwy gracza Andrzej siedemset siedemdziesiąt. T pięćdziesiąt cztery jeden, coś niesamowitego, coś niesamowitego, proszę państwa, jak, jak to się w ogóle stało? Nie no, to, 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 teraz gracz jeszcze Kwiat zero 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 po prostu również został rozwalony, ale tym razem no niestety nie trafiliśmy. Sami Polacy tutaj są. Zobaczmy, kto tutaj jeszcze jest. No, no, no trochę tutaj jest, wydaje mi się, tych Polaków, jeśli nawet nie są to takie niki typowo polskie, to pewnie są jakieś tam jeszcze ukryte, że tak powiem. I teraz, no niestety wybili nasze czołgi ciężkie w liczbie zero, ponieważ no nasze czołgi ciężkie w liczbie zero niestety tam pojechały. Znaczy w sumie można powiedzieć, że w liczbie jeden, ponieważ nasz T trzydzieści dwa owszem tam jest, aczkolwiek jest on A F K. I tutaj, proszę Państwa, bardzo ładnie, już mamy tysiąc osiemset uszkodzeń praktycznie na, no można powiedzieć, że na początku bitwy, tak trochę w sumie w środku. I teraz, u, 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 no tutaj to był skillowy strzał. Ja, ja bym się pewnie odbił albo w ogóle bym nie trafił. Mam już dwa i pół tysiąca uszkodzeń. No taka troszkę ryzykowna, że tak powiem, taktyka teraz grania tym Waffentragerem. Tak się po prostu wychylamy y, gdzieś, y, żeby nas nie trafili. I uwaga, teraz, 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 teraz y, tego Conquerora by tu trzeba było rozwalić. Conqueror nie jest jakimś świetnym pojazdem, ale jest dosyć dobry. I tutaj wydaje mi się, że z pancerzem nie powinniśmy mieć żadnego problemu, nawet na wieży. Podjedziemy, on tu jest, jego tu niestety nie ma. On pojechał gdzieś tam. Generalnie zostaliśmy my, Patton i E siedem pięć na V K, S T jeden oraz Conquerora, bo właśnie E siedem pięć został przez nas zabity. Tymczasem właśnie jest niestety ta V K sto zero jeden P. Mamy dużo H P w sumie nawet jak na niszczyciela czołgów i mamy no tylko niewielką stratę H P w porównaniu do tej V K, która przecież ma full H P. Wyjedzie, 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 ale patrzcie jaki szturm robią, patrzcie jaki szturm robią. Na starożytnych piramidach się super odpiera szturmy, na przykład właśnie takim E siedem pięć. Wspominałem o tym w poprzednim odcinku, że miałem dosyć sporo takich fajnych w sumie w E siedem pięć bitew. Tymczasem mam już cztery i pół tysiąca uszkodzeń. Jak to wszystko weszło? Yy, te strzały, ja nie wiem po prostu, aczkolwiek teraz pięknie zabijemy yy, S T jeden, jednak nie, jednak nie, bo Conqueror tymczasem swoim mega skontowanym hiperprzodem wyjechał i nas yy, tutaj niestety yy, bardzo mocno yy, wkurzył tym, że się po prostu odbiliśmy przez przypadek właśnie strzelając w tego Conquerora. Nasz E siedem pięć w sumie kampił, bo czemu nie? Nawet nie ma tam przestrzału na przeciwników. Tymczasem V K jest w niefajnej sytuacji, bo jest pomiędzy naszym Pattonem, a właśnie nami. Mamy już pięć tysięcy osiemset uszkodzeń. Boże, jakie, jakie to jest po prostu skill, ja nie wiem, tutaj ja, się, ja sobie nie wyobrażam grania naprawdę na takim dobrym, yy, na takim wysokim poziomie. No i znowu się odbijamy od tego Conquerora przebrzydłego, tego cheaterskiego, szczytowanego czołgu. I tak będziemy mieli sześć tysięcy uszkodzeń, ale teraz uwaga, żeby S T jeden, żeby S T jeden nas nie trafiła, żebyśmy to my pierwsi ją zabili. Ona wyjedzie, nie, ona nie jest głupia, ona nie jest głupia, to jest jakiś dobry gracz. Tymczasem Patton zdejmuje V K. Teraz zginiemy, to jest pewne, jeśli oni na nas obaj wyjadą, a nie zginiemy, jeśli tylko jeden na nas wyjedzie.
Ale no na pewno nie przewidzieliśmy tego, że nikt nas nie wyjedzie. Ten siedem pięć na se kampi. No bo czemu nie? Nawet, nawet nie wiem, czy on żyje, czy jest A F K, tak jak tamten T trzy dwa, aczkolwiek ważne, że tutaj mamy w drużynie Johna Games Rusinowskiego, który jest mega super hiper graczem i potrafi grać w przeciwieństwie do tych ludzi, co są A F K. Pewnie po prostu się boją goście, że totalnie nie, nie, po, nie pójdzie im w tej bitwie i po prostu sobie ten T trzy dwa po prostu wyłączył grę, a E siedem pięć nawet nie wiem, co on tam robi, czy on tam kampi, czy on tam jest po prostu A F K, ja po prostu nie wiem, nie ogarniam tej naszej drużyny, ale teraz wyjeżdżamy, wyjeżdżamy pięknie, zdejmujemy tego S T jeden, bo od Conquerora pewnie byśmy się znowu po raz trzeci odbili. Teraz no on mógłby nas z hajeczka zdjąć, aczkolwiek on <clears throat> jest bardziej skupiony na Pattonie, my wbijamy piątego fraga ładnie, Conquerorowi odpada wieża. No i taki Conqueror z wieżą z przodu w sumie by ciekawie wyglądał, naprawdę. Powiem wam, mamy uj, ponad sześć tysięcy uszkodzeń, co to w ogóle za świetna bitwa, będzie M K, no wiadomo. Następna powtóreczka jest od gracza Diablox jeden dwa trzy na T cztery dziewięć na jednym z ulubionych czołgów pro graczy, a jako że ja zbyt dobrym graczem nie jestem, to go nie lubię, aczkolwiek zobaczymy sobie bitewkę, jak gra na nim gracz, który na pewno jest dużo ode mnie lepszy. No na samym początku oczywiście ładny strzał zadajemy za osiemset pięćdziesiąt sześć we wrogiego T cztery dziewięć. On nam żadnego strzału nie zadał i póki co dosyć udany początek, mamy już prawie tysiąc uszkodzeń właśnie po niecałej minucie bitwy. Teraz y, na pewno trzeba się skupić na standardzie B, możemy mu rąbnąć nawet, nawet za pół H P, y, co było naprawdę świetne. Teraz no niestety nie trafiamy, ale to samo robi standard. Akurat, że te, te, że T cztery dziewięć nie trafił, to nie jest nic specjalnego, ale już, że standard nie trafił, to jest rzeczywiście coś ym, dziwnego, coś tu się nie tak dzieje. W każdym razie teraz poczekaliśmy, pięknie wyczekaliśmy, aż ten standard y, podjedzie od nas, y, do nas w ten sposób, żeby był do nas bokiem. Nie strzelaliśmy od razu za niepełne z H E K, ewentualnie z hita za tamte pięćset sześćdziesiąt, po prostu się nie opłaca. Teraz ładnie rąbniemy, ładnie, pięknie rąbniemy, jeszcze za siedemset weszło. O, nie no, świetne strzały, nie powiem, już mamy dwa tysiące ponad uszkodzeń. Ja, ja może, może taką właśnie bitwę, te dwa tysiące trochę ponad uszkodzeń, to była mo-, to jest mój rekord tym T cztery dziewięć, tak? Myślę, że coś, coś koło tego, bo ja po prostu totalnie na ten T cztery dziewięć grać nie umiem. W każdym razie, co teraz robimy? No jedziemy, wiadomo, od tyłu na Emila, na Focha, no bo Tigera to raczej z hajeczka nie ruszymy, ale teraz pięknie.
Dobra, ale tym razem już będzie ładny strzał, musi być ładny strzał. No niestety się obrócił bokiem, podły, głupi foch. I mamy tutaj dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt cztery uszkodzeń dokładnie. Aż dziwne, że nie podpaliliśmy nikogo, bo właśnie bardzo często na przykład podpala taki T cztery dziewięć. Uuu, no niestety, no tym razem już się nam nie poszczęściło. Niestety kończą nam się haeczki. Myślę, że mielibyśmy już ponad, no może nie ponad pięć tysięcy, ale myślę, że z pięć tysięcy byśmy y, mieli, jakbyśmy wszystkie te strzały trafili, no ale cóż, no T cztery dziewięć to T cztery dziewięć, koniec. Teraz będzie piękny strzał, tak myślę, tak myślę, że będzie ładnie, będzie pięknie, pięćset siedemdziesiąt dwa jeszcze, trzy i pół tysiąca uszkodzeń, pięć do trzech, dwóch przeciwników na czterech naszych. To jest wygrana bitwa, tym bardziej, że Tiger jeszcze zaraz zdechnie, a my ładnie y, skończymy Emila, ładnie pyk, kończymy go jeszcze z haeczką, ładnie wszystko, cztery tysiące damage'a, dwa fragi. No myślę, że może być nawet M K, chociaż na takim czołgu bardzo dobrym jak T cztery dziewięć to, to nie wiem, czy taka M K będzie za coś takiego, ale jest M K spoko. Nie ma co, ja bardzo lubię oglądać powtórki na mapie Morskie Rubieże, bo tam zawsze tacy progracze jak na przykład wy robią fajne akcje właśnie tutaj, jeśli chodzi o to miejsce tutaj. No trudno to nazwać miejscem takim do kampienia, ale po prostu chodzi o to, że mam idealny przestrzał tam na przejazd i tam na tamte krzaki, gdzie kampi dużo T D-ków oraz czołgów ciężkich. Ja rozumiem, że, że dziwnie jest kampić czołgiem ciężkim, ale czasami to jest nawet nie najgorsza taktyka na tej mapie, a szczególnie stać tutaj na tej pozycji to jest bardzo dobra taktyka. No i tak, mamy tutaj powtórkę od gracza Deadshot dwa tysiące osiem na T pięćdziesiąt siedem Heavy. I tutaj co będzie się w tej bitwie działo? No nie wiem, co się będzie w tej bitwie działo, ale już wiem, co się stało. Straciliśmy połowę H P, mamy tysiąc sześćset damage'a na koncie, więc no taki niezbyt szczęśliwy bilans, ale teraz, teraz, no, no okej, umówmy się, że T pięćdziesiąt siedem Heavy no naj, najlepszy w odbijaniu nie jest zdecydowanie, yy, aczkolwiek no teraz, teraz yy, tutaj Foch niestety no nie polosowało nam tak, jakbyśmy chcieli, ma siedem H P tylko, ale mam już prawie trzy tysiące damage'a, a więc jak na taki początek bitwy to jest nawet git, chociaż mam już mniej niż pół H P. Teraz jest esetka, teraz jest esetka, esetkę trzeba by było tutaj jeszcze walnąć ze trzy razy za tysiąc dwieście uszkodzeń, a przeładowujemy tylko dwa i dwie i pół sekundy pomiędzy pociskami. Teraz Waffentrager w P Z cztery, co on zrobił? Ludzie, co on najlepszego tutaj odwalił? Po prostu wyjechał i został po prostu rozwalony, rozjechany, zmiażdżony przez nas. cztery tysiące uszkodzeń na koncie, a więc naprawdę niezła bitwa. Yy, teraz yy, esetka, esetunia, esetunia, Setunia, nie, nie da rady. Trzeba by było bardziej od tam podjechać. No S to tak naprawdę jest już otoczony, osaczony i nie ma co zrobić. Pyk, raz. I jeszcze raz, pyk, ładnie z A P K. Mamy pięć tysięcy uszkodzeń, jak najbardziej bitwa tutaj zaliczona do bardzo udanych, naprawdę bardzo udanych A D, ale, ale ta Esetunia na nas jedzie, może nas zdjąć. I byłoby naprawdę niefajnie, gdyby to zrobiła, aczkolwiek to, że na nas jedzie, a nie jedzie na kogoś innego, to znaczy, że mamy troszkę dodatkowego damage'a jeszcze, jak miło. No, w każdym razie, w każdym razie Esetunia się odbija. <laughs> Mamy ją na dwa strzały, ona nas ma na jeden. Oj, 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 to, to było groźne naprawdę. Yy, mogła nas zaraz zdjąć, jeszcze nas tak staranowała, ale na szczęście nasz, z naszej drużyny Waffentrager yy, nas uratował. No i właśnie w tym momencie niestety kończy się dwudziesty siódmy odcinek serii Wasze Bitwy. Mam nadzieję, że już do końca tego roku dobijemy do setnego odcinka, tak jak mam nadzieję, że do końca tego roku dobijemy tysiąc subów, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to koniecznie to zróbcie. Jeśli przycisk subskrybuj jest czerwony, to to jest niedopuszczalne, mówię wam. I kończymy program. Tyn, tyn, tyn.